Ale szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami. Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Widzew Łódź zmierzy się z Koroną Kielce. Uwaga, musi to wykorzystać! Aj, co za zmarnowana sytuacja! Było naprawdę blisko bramki, ale co tu się stało?
Przyłożył bardzo mocno, chyba zbyt mocno, bo zamiast siły potrzeba tu było precyzji.
Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Chwila przerwy w grze, zaraz wznowi bramkarz. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Korona w natarciu, co wymyślą jej gracze? Czy będą prowadzić? Jak on to zrobił? Wybił nad poprzeczkę piłkę zmierzającą do siatki. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Nie udało się celnie zagłówkować. Defensywa staje na wysokości zadania. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Teraz może być groźnie. Mamy remis. Spokojnie teraz przygotowują atak. Sędzia może sięgnąć po kartkę w tej sytuacji. To zdecydowanie było zamierzone.
Strzał z wolnego w mur. Udało się odzyskać piłkę po walce. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Zbyt krótko teraz wybił piłkę. No i nic z tego nie wyjdzie. Tak się powinno stopować ataki rywala. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Czy wykorzystają okazję? I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Gramy dalej po przerwie. Jak na razie bezbramkowy remis. Strzela teraz. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Świetnie go teraz wypuścił. A i sędzia zatrzymuje tę obiecującą akcję. Jednak spalony.
Ale taki na granicy, naprawdę niewiele brakowało, żeby ta akcja mogła być kontynuowana. No cóż, może następnym razem.
Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce.
This is a message for all away supporters. Can you please remain seated after the game and your coach will meet you at the turnstile. Thank you.
Kiepskie zagranie teraz.
Odebrał tę piłkę jak na treningu. Korona buduje ten atak, przesuwa się z piłką. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Głęboko w pole karne zagrywa. No, nie najlepiej teraz w obronie. Bez kłopotu broni Gikiewicz. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. W tej końcówce wyraźnie biorą się do roboty. Nie chcą skończyć tego meczu remisem. Będzie rzut rożny teraz. Piłka wybita za linię bramkową. Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Niezbyt udana próba przerwania akcji. Świetne wejście. Piłka odebrana. Radzi sobie teraz z obroną. Postanowił strzelać.